Cześć, tu Wiesława. Na chwilę opuszczamy piękną Chorwację, by odwiedzić kraj sąsiadujący z nią, Bośnię i Hercegowinę. Metković jest miastem granicznym, tutaj też przebiega granica z Unią Europejską. Zaledwie kilka kilometrów po przekroczeniu granicy pejzaż zmienia się nieco, a nad miasteczkami górują wieże minaretów. Pamiętajmy też, że poza Unią połączenie telefoniczne lub internetowe może nas słono kosztować. Zatem wyłączamy komórki i zdajemy się trochę na wcześniejsze przygotowanie, trochę na podróżniczy los. Już przedmieścia Mostaru, piękne widoki, ale trzeba skupić się na drodze i zachować czujność, albowiem miejscowi kierowcy jeżdżą dość brawurowo. Udało się znaleźć parking, więc zaczynamy pobyt w Mostarze, największym mieście Hercegowiny, oczywiście od wypicia filiżanki kawy z widokiem na rzekę Neretwę. Jest i most, ale nie on będzie głównym bohaterem w mostarskiej opowieści. Oto on, stary most. Inspiracja dla artystów, cel wielu turystów i podróżników. Zresztą nazwa miasta pochodzi od słowa mostari, czyli strażnicy mostu. W średniowieczu brzegi Neretwy spinał drewniany most. W XVI wieku Turcy założyli tu twierdzę, a w 1566 roku dotychczasowy drewniany most został zastąpiony kamiennym o konstrukcji rozporowej. Po zakończeniu I wojny światowej Mostar wszedł w skład Królestwa Serbów, Chorwatów i Słoweńców. Miasto stało się wielonarodowe i wieloreligijne. W maju 1992 roku rozpoczęły się bratobójcze walki. Od maja 1993 roku przez 10 miesięcy Chorwaci oblegali wschodnią część miasta, zburzono większość zabytków architektury, ucierpiał również stary most. 9 listopada 1993 roku zbombardowany runął do Neretwy wraz z 400-letnim osmańskim dziedzictwem kulturowym. Stary most odbudowano dzięki międzynarodowemu wsparciu i otwarto 23 lipca 2004 roku. Dziś wpisany jest na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Stary most liczy 4 metry szerokości, 30 metrów długości, a jego wysokość nad lustrem wody wynosi 24 metry. Co roku odbywa się tutaj konkurs skoków do wody, a na co dzień można spotkać śmiałków, którzy po uprzednim zebraniu do kapelusza odpowiedniej sumy w euro skaczą z mostu do Neretwy.
Po przekroczeniu wieży strażników rozpoczynamy spacer uliczkami Starego Miasta wyłożonymi misternie neretwiańskimi kamieniami. Mijamy tłumy turystów z różnych zakątków świata, małe bajeczne domki pełniące rolę restauracji i sklepików. Zobaczmy, co można tutaj kupić. Oczywiście królują akcesoria do parzenia i picia kawy. Naczynie do zaparzania kawy, taki tygielek z rączką, to dżezwa, obowiązkowy sprzęt w każdej bałkańskiej kuchni. Można pomyśleć, że to chińskie podróbki dla turystów. Ale stukot młotka przywiódł nas do jednego z wielu warsztatów, w których wystukuje się owe cudeńka. Przed nami starszy, znacznie mniejszy brat starego mostu, Kriva Ćuprija, czyli Krzywy Most. Jednoprzęsłowy o długości około 8,5 metra i wysokości ponad 4 metry, zbudowany w 1558 roku nad niewielką rzeczką Radobolja, będącą dopływem Neretwy. Pomimo że przetrwał działania wojenne, uległ zniszczeniu w czasie powodzi 31 grudnia 1999 roku. Odbudowano go w 2002 roku ze środków UNESCO i Luksemburga. Bardzo uroczy zakątek otoczony bujną roślinnością i starymi kamiennymi domami. Na moment uliczny gwar cichnie, bo rozlega się śpiew muezina wzywającego do modlitwy. Lecz za chwilę znów miesza się z miejskimi odgłosami. Kręte, wąskie uliczki oraz obłędny zapach świeżo parzonej kawy ponownie zaprowadził nas nad turkusowe wody Neretwy i do Starego Mostu.
Zobaczmy, co oferuje kuchnia w jednej z obleganych restauracji. To prawdziwy miks kultur na stole, bo jest i sałatka grecka, i szopska, pieczywo coś w rodzaju naszych pączków, tylko bez nadzienia i na słono. Jest ajwar, duszona wołowina, ćevapčići z pitą, gołąbki w winogronowych liściach, duszone warzywa z ryżem. Wszystko obłędnie pyszne. Po takim posiłku można przenosić góry, ale zajmijmy się raczej dalszym zwiedzaniem, bo oto trafiamy pod adres Mala Tepa 16. To tutaj znajduje się meczet Koski Mehmed Pasza, który w dodatku można zwiedzić. Jak się zapewne domyślacie, również i on ucierpiał podczas ostatniej wojny, ale wewnętrzne dekoracje, mihrab i minbar cudem ocalały i są oryginalne. Meczet posiada 25 okien, a w prawym rogu znajduje się mahfil, balkonik, miejsce przeznaczone dla kobiet. 90 wąskimi kamiennymi schodami wspinamy się na wieżę minaret, a z jego balkonu podziwiamy panoramę miasta i piękne wody Neretwy.
Oddalamy się od zatłoczonej części starówki i trafiamy w miejsce, gdzie toczy się zwykłe życie mieszkańców Mostaru. Jak zahipnotyzowani jasną linią ułożoną z kamieni, zatapiamy się w zaułkach, urokliwych domostwach. Drzwi jednego z nich są otwarte, więc zaglądamy do środka. Okazuje się, że jest to muzeum Dom Biščevića, jeden z najlepiej zachowanych budynków mieszkalnych z okresu osmańskiego. Został zbudowany w 1635 roku. Można w nim obejrzeć autentyczne meble i wyposażenie. Jeszcze na lokalnym bazarze kupujemy kilka przysmaków i drobiazgów, a dodam, że walutą tutaj jest marka wymienna, równowartość 50 eurocentów. Powoli nasza mostarska przygoda dobiega końca. Była to prawdziwa uczta dla wszystkich zmysłów. Miasto niebywale klimatyczne, miasto wielu kultur i wielu kontrastów. Miasto o bardzo trudnej historii, której piętno widać jeszcze na zrujnowanych budynkach ze śladami kul na ścianach. Ludzie tutaj są nadzwyczajnie mili i jak wszyscy zasługują na spokojne życie, czego im z całego serca życzę.
W drodze powrotnej odwiedzimy jeszcze jedno ciekawe miejsce. Osadę Počitelj, kamienne miasteczko tarasowo ułożone na zboczu góry. Po dość stromych schodach wspinamy się, podziwiając śródziemnomorską roślinność i orientalną architekturę i górujący na szczycie wzniesienia zamek z końca XIV wieku. Strzegł on przed atakami Turków, ale nieskutecznie, ponieważ w 1471 roku Osmanowie zdobyli te tereny i zaprowadzili swoje porządki. Poniżej twierdzy widać meczet Hadżi Alija, w czasie ostatniej wojny poważnie zniszczony, ale z pomocą środków europejskich odbudowany. Niewielkie kopuły poniżej meczetu to budynek medresy, islamskiej szkoły. Miasteczko skradło moje serce. Panowała tu absolutna cisza, przerywana tylko magicznym śpiewem ptaków. I znów widzimy wody Neretwy, ale już po chorwackiej stronie.